Pierwszym takim autem, z którym było tuningowane, jakoś tam było coś robione z tym, no to było Audi A4 B5 1.6 w benzynie. No to takie było takie, no za bardzo nie było co z tym zrobić, bo to takim był wolnossąca 1.6, tam chyba już nie pamiętam, 130 czy 110 koni, coś takiego było. No ale tam się trzeba było dokupywać się różne stożkowe filtry, to fajnie ryczało, no nie jeździło to. No potem po tym dołączyłem do klubu A4, gdzie tam pozdrawiam chłopaków i dziewczyny, jeśli ktoś to ogląda, fajnie, cieszę się. I no to dopiero wtedy się zaczęła taka zajawka na tuning aut, przeróbki i tego typu rzeczy. No potem już klasyk był. Klasykiem było Audi A4 1.8 Turbo w benzynie. No tutaj to już było, można powiedzieć, że już troszeczkę grubiej, bo i turbo było zmienione, ale turbo było zmienione dlatego, że <laughs> to była ciekawa sytuacja, którą warto opowiedzieć, bo to naprawdę było. No było pozmieniane było to, jechałem akurat wtedy z Anglii do Polski i w Niemczech gdzieś kontrolka mi wyskoczyła check engine. Olej i check engine. Mówię, dobra, sprawdzam olej, poziom jest taki, jaki powinien być, wszystko ładnie, pięknie. Mówię, no dobra, co jest? Jadę dalej, auto wpada w tryb awaryjny. Zjeżdżam gdzieś tam na autobanie, zjeżdżam gdzieś, gdzie mogłem zjechać, już nie pamiętam, gdzieś tam. No i sprawdzam olej, no jest olej, poziom jest. Mówię, no dobra. Jadę dalej, wyłączyłem silnik, odłączyłem klemy, zresetowało się. Pojechałem dalej, zaczęło coś tłuc, ale to było, taki hałas był, że po prostu tego nie szło, to już nie szło dalej jechać. Po prostu zapchał się smok pompy olejowej. Wszyscy wiedzą, co to jest, to takie sitko, które tam po prostu pompa pobiera olej i to było zatkane. I nie szło, nie pompowało oleju do góry, nie było na tyle ciśnienia, żeby pompowało na zawory. No i te zawory po prostu tak tłukły, że no naprawdę był hałas. Akurat tak się złożyło, że w tym miejscu, gdzie musiałem już zjechać w nocy, tam był warsztat Audi. <laughs> Przypadkowo całkowicie, przypadkowo był sobie warsztat Audi. McDonald's, takie rzeczy, no można było tam ten. Poszedłem do tego warsztatu i mówię, że coś tam. Oni mówią, no ale nie da rady tego zrobić, bo to jest w ogóle ciężko się było dogadać. Dobrze tylko, że mojej teraz już ex-żony siostrzenica, ona w Niemczech mieszka i dobrze po niemiecku gada, zresztą moja ex-żona tak samo. Wtedy dobrze rozumiem, wiesz, no i nie szło się dogadać na tyle, że Nie można było się, to znaczy z językiem nie było problemu, tylko nie szło się dogadać z nimi co do terminu, czy oni mogliby to auto zobaczyć, bo nie mieli czasu, bo po prostu tam inne auta mieli. I oni mówią, że po prostu najlepiej by było zostawić to auto, przyjechać do Polski i z Polski ściągnąć do Polski i w Polsce naprawiać, bo no to w innym kraju no troszeczkę tak inaczej by było. No i tak zrobiliśmy, że to auto poszło do mechanika, do Wrocławia. Teraz już nie pamiętam, który to był warsztat, ale no co, no chłopaki rozebrali auto, no i stwierdzili, że pompa, wyczyścili tego smoka, pompa się nie zatarła, wszystko dobrze, podawał olej, wszystko ładnie pięknie, ale turbo padło, bo nie miało oleju i padło, czyli i tutaj było właśnie, to już wiesz, do tego, to było powodem tego, że już nastąpiły takie myśli, że trzeba będzie większe turbo, inne turbo włożyć już, bo już tamto już się po prostu tak. No, więcej dymu było niż mocy, ale tutaj grę odgrywało właśnie to, że no, turbina, po prostu wirnik turbiny już się wyrobił na tyle, że jak stałem na wolnych obrotach, to jakby kurwa świecę dymną odpalił za mną, nie? Także <laughs> to było śmieszne. No przyjechałem, to jakoś się dotoczyłem do Anglii na prom, wszystko ładnie, pięknie, auto normalnie jechało. Mocy było mniej, ale mi powiedzieli chłopaki z warsztatu, żeby właśnie tutaj ono będzie dymić, bo będzie spalać olej, bo jednak będzie dymić. I jednak to turbo już jest do wymiany i ten. No i tutaj już się zaczęło wymiana turba. Wtedy przyszedł czas na taki kontrowersyjny ruch, gdzie kupiłem turbo chińskie gdzieś na eBayu. Wszyscy się śmiali ze nią, mówią, przecież nie da rady tego. No cóż, 1.8 dało rady na tyle, że to chińskie turbo, wymiana wtrysków z 1.8 z tej 190, BEX chyba, o ile dobrze pamiętam silnik, oznaczenie silnika, to było chyba 190 albo 200 koni tam ta w Quattro ta 1.8 turbo miała. Z niej wtryski były. Do tego było Revotechnic program, który pomógł mi ustawić te wszystkie wtryski. No, efekt końcowy był taki, że moje 1.8 ze 150 zrobiło się 180 koni. Także na chińskim turbo domowym sposobem 30 koni dorzuciłem. No było zmienione tam jeszcze, ta właśnie B6 była na gwincie, do tego jeszcze był z S4 był sway bar, nie pamiętam jak to się nazywa po polsku teraz. No nie pamiętam, sway bar, no. Zawieszenie było zrobione na tyle, że fajnie to było, no ale trzeba było się pozbyć tego auta, bo już wtedy Już większe auto potrzebowałem, no i przyszedł czas na Volkswagena Tourana. Volkswagen Touran, no tutaj już było troszeczkę inaczej, bo tutaj też już turbo opadło. <laughs> Tutaj też trzeba było turbo kupić, ale to było... To się stało w taki sposób, że kupiłem to auto, ale dlatego, że moja wtedy żona, jej się bardzo podobało to auto, bardziej niż mi i raczej posłuchałem się jej, czego może nie tyle, że żałuję, bo dowiedziałem się, nauczyłem się czegoś o autach i przede wszystkim o mechanikach, takich sprzedawcach domorosłych, którzy gdzieś kupi auto po wypadku, sam sobie zrobi gdzieś tam z tyłu na jakimś backyardzie i chce je pognać, nie? Także tutaj było dobre doświadczenie. Doświadczenie było w tym sensie, że można było to wszystko nauczyć się czegoś i zobaczyć, jak to się odbywa. Jeśli ktoś nie miał pojęcia, no to niestety dał się nabrać. No ja się dałem nabrać. Było do wymiany turbo, ale to zaraz turbo, zaraz po kilku chyba, po 2 miesiącach jeżdżenia już padło. Do tego jeszcze ten cały element kierowniczy jest w Touranie był 2001 chyba Touran to był, coś takiego. To było elektryczne, cały ten mechanizm był elektryczny. Też się wyrobił, na tyle się wyrobił, że trzeba było to całość wymienić. Wymieniłem. No w sumie po tych wszystkich wymianach to już później tylko koła jeszcze trzeba było, bo BBS-y chyba miałem wtedy, albo BBS-y były pęknięte, bo ktoś to przypierdolił gdzieś tam w krawężnik. No auto po wypadku było właściwie, nie? Także kupiłem też Chińczyki, felgi z GTI. Fajnie auto wyglądało. Każdy mówił, o chińskie ten. Ja tam nie narzekam. Nigdy nic złego się nie działo, nic nie pękało. Nie były krzywe, były równiuśkie. Czasami, o ile dobrze pamiętam, to w Touranie jak zakładałem opony, to nawet nie było problemu z wyważeniem ich. Po prostu było no normalne, nie wiem, no pewnie struktura metalu była jakaś inna, bo Chińczycy pewnie jakoś inaczej to robią. Ale sam fakt tego, że dużo tańsze były i można było kupić to naprawdę w bardzo ciekawej cenie. To też kupiłem z chińskie do B6 z R8 felgi 18. Także no to był taki czas, że bardziej tak na wizualnie pieniądze szły. Na wizualny tuning, przeróbki. No po Touranie przyszedł czas na Mazdę. Była Mazda CX-7. No tutaj już za dużo, już bardziej nowocześnie w dieslu, dwulitrówka w dieslu, 170 koni. No szło to trochę tak, trochę nawet zapierdalało. Zważywszy na wagę auta, no to było no, nawet zwinne i żwawe, także fajnie się tym po mieście jeździło. 4 koła napęd. No tutaj też przygoda była z tą. Tutaj za dużo nie robiłem, bo dosyć długo tej CX-7 nie miałem.
Bo tutaj właśnie przyszedł taki okres w moim życiu, że się rozwodziłem i po prostu trzeba było zmienić pracę i tak dalej, i tak dalej. Więc CX-7 trzeba było zamienić na coś, co będzie już pasowało na taksi. I tutaj już był problem, bo w Newcastle, gdzie ja jeżdżę na taksówce, Mazda była czarna, a czarnym autem nie można jeździć, bo czarne są tylko black caby, czyli private hire, każdy inny kolor oprócz czarnego, więc trzeba było się Mazdy pozbyć. No właściwie się pozbyłem Mazdy, ale w Mazdzie było do zrobienia, już był ten czas, że trzeba było już łańcuszek rozrządu robić, tam już zaczęły wyskakiwać różne błędy. No i to tak ten. No i przyszedł czas na to, żeby właśnie historia z Uberem się rozpoczęła i wtedy kupiłem Forda Mondeo, dwulitrówkę w dieslu. I tutaj właśnie Ford Mondeo miał jedną przygodę, którą gdzieś tam na lotnisku wyjeżdżałem, w słupek przyjebałem, także tutaj była jedna jakaś taka stłuczka drobna. Ale od Forda Mondeo się zaczęło i właśnie tutaj teraz na tym skończę i następny odcinek będzie już o Uberze, o przygodzie z Uberem.